Chciałam Was dzisiaj zaprosić na krótki spacer po cmentarzu ewangelicko-augsburskim. Pokażę Wam tylko kilka grobów osób znanych, które żyły w czasach nam współczesnych. Natomiast w kolejnym filmie pokażę Wam groby osób, które żyły w tych poprzednich wiekach. W tym grobie spoczywa Gabriela Kownacka, znana wszystkim, myślę, aktorka, głównie z ostatnio, przynajmniej przed śmiercią, z roli matki w rodzinie zastępczej, wcześniej w serialu Matki, Żony i Kochanki, no ale też oczywiście z ról, z wielu ról teatralnych i wielu innych filmów. Taki troszkę zaniedbany wygląda ten grób. Mam nadzieję, że ktoś z okazji świąt, święta e, wszystkich świętych, z okazji święta zmarłych porządkuje i będzie pamiętał o tym grobie, bo była to naprawdę świetna aktorka. Bardzo szkoda, że tak wcześnie odeszła. Na tym cmentarzu znajdziemy też mogiłę Małgorzaty Braunek, aktorki zmarłej w dwa tysiące czternastym roku, nieodżałowanej Oleńki z Podtopu i Izabeli Łęckiej z Lalki. Małgorzata Braunek grała też w takim serialu, serii seriali Nad rozlewiskiem. Ja nie oglądałam tych seriali, szczerze mówiąc, ale wiem, że to chyba była jej, to były chyba jej jedne z ostatnich ról telewizyjnych. Oczywiście występowała też w teatrze. Przy murze cmentarza oddzielającym ten cmentarz od, od cmentarza ewangelickiego, ewangelicko-reformowanego jest pochowany między innymi Stefan Starczewski, który był uczestnikiem Okrągłego Stołu i współzałożycielem Komitetu Helsińskiego w Polsce. W kolumbarium pochowane są również prochy Aleksandra Jałosińskiego, artysty, fotografika, ale też jednego z czołowych fotoreporterów prasowych polskich.
Bo chyba zwykle ta furtka jest zamknięta, ale tym razem jest otwarta i ona prowadzi nas do tej nowszej części cmentarza ewangelicko-reformowanego. Zajrzymy sobie tylko tutaj na chwilę i wracamy na nasz spacer. O, a tu jest taki gościu, który bardzo często mi towarzyszy w wędrówkach po tym cmentarzu. To nie jest Krecik, bo Krecik znany tutaj wszystkim ma białą krawatkę i chodzi w, czar- w czerwonej obróżce, a to jest taki duch, który chodzi za mną i objawia mi się czasem na różnych grobach przede mną, za mną, obok mnie. Jakoś mnie polubił albo mnie pilnuje, to nie wiem. W tym grobie pochowany jest Artur Renion, były wiolonczelista grupy Mozarta. Tutaj macie nawet taką tabliczkę, który w wieku dwudziestu ośmiu lat zginął w wypadku samochodowym. No szkoda takich zdolnych ludzi, naprawdę. Niedawno odkryłam na, yy, na YouTubie film przygotowany przez kolegów pana Artura. Film chyba nawet nosi tytuł Artur, jeśli dobrze pamiętam, który jest wspomnieniem y, jego działalności, jego życia. Głównie są tam urywki filmów pochodzących z różnych występów z czasów, kiedy jeszcze grał z zespołem, występował z zespołem. Ze statystyk widziałam, że bardzo niewiele osób widziało ten film, więc może warto go obejrzeć, przypomnieć sobie bardzo zdolnego artystę, który odszedł zbyt wcześnie. Tutaj jesteśmy przed grobem Michaliny Wisłockiej, autorki sztuki Kochania. Michalina Wisłocka była, była lekarzem ginekologiem, była seksuologiem, no i uczyła Polaków seksu. Sztuka Kochania została wydana w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku i no, była czymś zupełnie nowym na naszym rynku y, księgarskim, <laughs> jak sądzę. Muszę Wam powiedzieć, że y, kiedy została wydana Sztuka Kochania, no to ja już byłam tak, już byłam prawie, prawie czy już nawet pełnoletnia.
I oczywiście czytałam tą książkę, jakoś tak najbardziej z niej zapamiętałam to ganianie się wokół stołu chyba, tak, nie wiem, czy kojarzycie. Natomiast no teraz muszę się do czegoś przyznać, już jestem w wieku babcinym, to mogę się przyznać, że nie była ona dla mnie aż tak bardzo interesująca, ponieważ ja dużo wcześniej jeszcze chyba no tak pod koniec podstawówki czytywałam do śniadania Małżeństwo doskonałe Van der Velda, jeśli dobrze pamiętam autora, który moja mama ukrywała w bieliźniarce, no i które było bardziej, myślę, zaawansowane, jeśli chodzi o kwestię seksu, niż yy, sztuka kochania Wisłockiej. A tutaj pochowany jest Stefan Marek Brzoza, uliczny pieśniarz, działacz opozycji antykomunistycznej, który zginął w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku. Szczerze mówiąc, nie wiem, dlaczego zginął, jak to było. Myślę, że sprawdzę i napiszę wam, bo po prostu tego nie wiem. Teraz idę do mogiły, która, której pomnik zwraca bardzo uwagę, ponieważ wśród tych bardzo starych, zabytkowych wygląda na niebywale nowoczesny. To jest ten pomnik. A w tym grobie pochowany jest Adam Pilch, ewangelicki duszpasterz wojskowy, który zginął w katastrofie smoleńskiej. Jesteśmy przed grobem rodzinnym Wende. Tutaj jest pochowany Edward Wende, adwokat, senator, poseł, obrońca dysydentów. Edward Wende był też, był też posiłkowym oskarżycielem w procesie zabójców księdza Popiełuszki. Także tak w tej chwili wygląda ten grób. Jak widzimy, ozdobiony jest flagą. Wspaniały człowiek. A tutaj pochowany jest profesor Andrzej Garlicki, historyk, profesor Uniwersytetu Warszawskiego.
Zapewne historyk znakomity, ale wsławił się też tym, że był współpracownikiem S B, a wcześniej członkiem Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej. Kolejna znana postać, której grób możemy znaleźć tu na tym cmentarzu, to Edward Kłosiński, znakomity polski operator filmowy. Współpracował z Wajdą, z Zanussim, z Falkiem, a prywatnie mąż Krystyny Jandy. Pamiętacie taką piosenkę? Ja przepraszam, że będę śpiewała, ale to było jakoś tak: niebo to dobre miejsce dla naiwnych, ale tu ich nie ma, wymiotło wszystkich aż do dna. Jacek Skubikowski, kompozytor, autor tekstów, gitarzysta i okazuje się doktor nauk prawnych. Też żył zbyt krótko. Z tego co kojarzę, to z Majką Jeżowską chyba on współpracował i też y, tworzył dużo muzyki dla dzieci. No myślę, że moje pokolenie go pamięta, młodsi może niekoniecznie. To jest tutejszy kot. Ma na imię Krecik, ale słabo reaguje na swoje imię. Krecik! Kreciku! No nie chcę. Olewa mnie. Kić, kić, kić. Za dużo osób pewnie się nim interesuje, żeby reagował. Krecik! Kreciu! A, ty tu masz jedzenie schowane i wodę. Proszę bardzo. Jaka wyżerka. No dobrze, już ci nie przeszkadzam. To tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy spacer. Pokazałam wam groby osób, które żyły, zmarły w naszych czasach, a były znane, dały swój wkład w politykę albo w sztukę, w kulturę. A zapraszam Was na kolejny spacer po tym cmentarzu, gdzie pokażę znacznie więcej grobów e, osób, które zmarły pod koniec tego wieku albo jeszcze w poprzednim, które również były w swoim czasie bardzo znane. A między innymi opowiem Wam o panu, który jest tu pochowany.
Jest to mogiła, czy kaplica właściwie niejakiego pana Skwarcowa. Jak widzicie, bukwy, co może Was dziwić na cmentarzu ewangelickim, ale takie to były czasy. Dowiecie się, kim on jest, jeżeli jeszcze nie wiecie. Bardzo ciekawa postać, która ma wpływ na dzisiejsze życie Warszawy poniekąd. Zapraszam Was, jeżeli nie chcecie, aby ten film Was ominął, zasubskrybujcie mój kanał, włączcie dzwoneczek i zapraszam na kolejne filmy.